Witam Was serdecznie po dłuższej przerwie. Chcę Wam zaprezentować album świąteczny z kolekcji HomeforChristmas MintaybyKarola. Typowy dla mnie mini album, okładka szesnaście na szesnaście, karty piętnaście i pół na piętnaście i pół, sześć kart. Na okładce wykorzystałam papier ten z ozdobionymi drzwiami. Docięłam tylko kilka elementów. Podniosłam na piankach. Na grzbiecie też tylko jeden elemencik i z tyłu prosty. Zawiązywany na kokardkę świąteczną. To jest kokardka taka z drucikami usztywniona. Na stronie okładkowej jest głęboka kieszeń ozdobiona dziurkaczem. Tutaj na tej stronie zrobiłam tylko takie miejsce, gdzie można wkleić zdjęcie dziewięć na trzynaście, bądź też tutaj w te okienko, te mniejsze, lub tu jeszcze małe portfelowe zdjęcia. Na kolejnej stronie jest książeczka zamykana na taką wskazówkę z lampiona. Tu wkleiłam ptaszka. No i tu jest miejsce na maty. Tu kolejna strona nieozdabiana. Papier jest przepiękny. Można tutaj podsunąć małe zdjęcie. Tu można wykonać właśnie portfelowe lub ewentualnie dziewięć na trzynaście tu. Wszystko zależy od tego, jakie będziemy mieli zdjęcia. Tu jest podobna strona, a na tej stronie wykonałam taką mini chatkę. Są to klapki. Ta otwierana w górę, ta w dół. Puste też. To są te elementy do wycięcia. Tutaj wykorzystałam, fajnie wygląda. Tu jest książeczka, miejsce na zdjęcie. Tutaj mamy też miejsce na zdjęcie, element do podsunięcia.
Kolejny. Naprawdę ciężko jest taki album skomponować, nie mając jeszcze zdjęć. Kiedy są zdjęcia, zupełnie praca idzie inaczej. Tu jest taki mały wodospad na kilka zdjęć. Tu też miejsce jeszcze jest na zdjęcie. No i tutaj jest mata wsunięta. Tutaj mamy tagi, przytrzymują nam kolejną książeczkę na zdjęcia. Tu też oczywiście miejsce na zdjęcie. Kolejna nieozdabiana strona. Tu jedynie lampionik. Wsunąć zdjęcie. I tu mamy drzwi otwierane na wskazówkę. To jest mini kieszonka boczna. Miejsce na zdjęcia, na zapiski. I na ostatniej stronie znowu głęboka kieszeń z miejscem na maty i na tagi. Tak wygląda album świąteczny. Jeszcze coś świątecznego, ale z in-, inne święto halloweenowe. To jest kartka namalowana akwarelami ze strasznym domem, ze strasznym drzewem pełnym nietoperzy. Dziękuję Wam i do zobaczenia.